Cześć, mam dzisiaj dla Was, myślę, że ciekawy odcinek, odcinek o kwarantannie. Ale nie, nie martwcie się, nie chodzi o COVID, absolutnie nie w przypadku zwierząt. Jak mam nadzieję wszyscy już wiecie, zwierzęta mają bardzo pozytywny wpływ na Waszą odporność, na moją odporność i każdego, kto z nimi obcuje. Wzma- wzmacniają odporność, poprawiają ją, sprawiają, że jesteśmy zdrowsi i co bardzo również ważne, czujemy się lepiej, czujemy się szczęśliwsi, weselsi, a dzięki temu jesteśmy bardziej zdrowi, bardziej odporni. Także nie o taką kwarantannę mi chodzi, chodzi mi o kwarantannę zwierząt między sobą w momencie, kiedy sprowadzamy nowego zwierzaka do domu, powiększamy stado, czy świnek morskich, królików, czy szynszyli, czy szczurów. Wtedy bardzo ważne jest zagadnienie kwarantanny. Przeprowadzenie czegoś takiego nie jest rozsądnym pomysłem i najszczęśliwszym, że przynosimy zwierzaka ze sklepu, hodowli, czy skąd tamkolwiek go przynosimy i dołączamy, wrzucamy do klatki, w której mieszkało nasze dotychczasowe stado. Mm-mm. Nie, już Wam tłumaczę dlaczego. E, pewnie zastanawiacie się, co tutaj rusza się w mojej torebce, przerwę sobie. E, to jest bardzo fajna torebeczka do oswajania zwierzaków. Oczywiście mam tu zwierzaka, nie myślcie sobie. Tutaj mam Islandię. Islandia siedzi sobie w torebeczce. Bonding bag to się nazywa. Taki bardzo, bardzo fajny, sympatyczny motyw, jeżeli mamy ochotę być bliżej ze zwierzakiem, a jednocześnie zmieniamy trochę czasem pozycję i tak dalej. To jest świetne rozwiązanie. Islandii jest tu bardzo dobrze. Norka, kryjówka, bezpieczny pasek. Zwierzak nam nie ucieknie, nie upadnie. Czuje się fajnie, ma kryjówkę, jest mu ciepło, przyjemnie. E, oczywiście absolutnie nie polecam e, wyprowadzania w tym zwierzaków na mrozy e, panujące obecnie w żadnym wypadku, natomiast po domu, po mieszkaniu, e, jeżeli chcecie ponosić swojego zwierzaka, pamiętając o tym, żeby oczywiście nie uciekł, bo jak widzicie tutaj Islandia jest bardzo ciekawska, to będzie świetne rozwiązanie. Ale wracając do tematu, do podstawowego zagadnienia, o którym zaczęłam, kwarantanna. Dlaczego jest to takie istotne? Dlaczego nie poleca się i jest bardzo niedobrze od razu połączyć zwierzaki, które przynosimy do domu? Przede wszystkim dlatego, że taki zwierzak, nie mówię, że hodowca czy sklep miał tutaj celowość w tym, że sprzedaje nam chore zwierzątko. Może być chore, sprzedawca może o tym nawet nie wiedzieć. Jeżeli nasze stado poprzednio było zdrowe, no to super. Natomiast poczekajmy, sprawdźmy, czy nowy zwierzak też jest zdrowy. Fajnie zabrać go od razu do weterynarza, sprawdzić pasożyty, sprawdzić obecność chorób, których my gołym okiem nie zobaczymy. Pasożyty skórne, pasożyty w odchodach, zanim połączymy te zwierzaki, czyli przebadać, zrobić rutynowe badania, sprawdzić też, czy nie ma objawów, których zwykły zjadacz chleba nie zauważy, a weterynarz już jak najbardziej, niepokojących jakichś niedoborów. Nie uciekaj mi! Jakichś niepokojących niedoborów i tego typu sytuacji. Także jak najbardziej sprawdzamy to, natomiast po przyjściu do weterynarza często okazuje się, że te wyniki nie będą natychmiast. Wyniki na posiew, jeżeli jest podejrzenie jakiejś grzybicy, bo miała miejsce jakaś ranka, coś takiego, niepokoi, mogłoby to się wydawać zwykłe zadrapanie, skaleczenie, no taki sobie zwykły rutynowy strupek. E, może się okazać grzybicą, która zarazi całe stado i wyobraźcie sobie o tyle, o ile no niewielkim problemem jest posmarować jedno zwierzątko, czy je przemyć, zastosować leczenie, zrobić zastrzyk, tak wożenie całego stada to nie dość, że jest wielka, wielkie wyzwanie, bo nie każdy zwierzak no jest tak samo spokojny i tak się podda leczeniu łatwo. E, tak samo, co, że tak powiem, może nawet bardziej istotne, gdzie ty idziesz? To koszta. Nie ukrywam, koszta są ogromne w przypadku wyleczenia jednego zwierzaka, jeżeli nawet będzie to kosztowało pięćdziesiąt czy sto złotych, no co ty tu zjadasz? To wyleczenie całej grupy, z reguły jest ich więcej, no potrwa dłużej, będzie większym wyzwaniem. No co ty? Będzie większym wyzwaniem, takie wyleczenie będzie znacznie większym kosztem, a przede wszystkim jednak pamiętajmy o tym, że nie chcemy tych zwierzaków naszych męczyć, nie chcemy, żeby ich bolało, nie chcemy, żeby żyły w dyskomforcie. Islandia już bardzo chce wrócić, widzicie, odcinek już jej się absolutnie znudził, <laughs> także zaraz wróci do domu. Także y, pamiętajcie o tym, weźcie to pod uwagę, optymalnie planując trasę po odbiór zwierzaka, nie umawiajcie się jednak y, w sobotę czy w niedzielę, chociaż wiem, że jest to bardzo wygodne. Nie trzeba przekładać pracy, szkoły y, i tutaj wielkiego wyzwania sobie robić. Wiem, że czasem ta trasa jest odległa, natomiast jednak polecam Wam, że jeżeli chodzi o zwierzaka stadnego, aby ten odbiór miał miejsce w tygodniu, najlepiej w drodze powrotnej umówić od razu wizytę u weterynarza, który szybciutko dokona chociażby tej pierwszej kontroli. Rozumiem, że wielu z Was nie ma klatek tymczasowych, tak zwanych łączeniówek, e, miejsca na to, że jeżeli ma jedną świnkę czy jednego królika, tudzież szynszylę, macie jedną wolierę, jedną klatkę, no więcej nie ma, rozumiem. E, możecie spróbować pożyczyć. Czasami możecie się zdziwić, że jakiś sąsiad czy kto inny ma klatkę po swoim starym zwierzaku gdzieś na strychu czy w piwnicy. To będzie klatka tymczasowa, taka kwarantanna. Potrwa około tygodnia i po tym czasie myślę, że już każdy weterynarz wykona wszystkie niezbędne badania, aby zapewnić was, was, że wasz zwierzak jest zdrowy.
Zdajcie się na weterynarza, na jego specjalizację, wybierzcie odpowiedniego od małych zwierząt. On wykona te badania, które należy, sprawdzi te choroby, które zagrażają Wam najbardziej, te najbardziej zjadliwe, te najbardziej zaraźliwe, te najbardziej takie, które dadzą Wam popalić, czyli jakieś giardie, pasożyty, grzybice, właśnie świerzbowce. Weterynarz specjalista na pierwszy rzut oka rozpozna, co zwierzakowi może dolegać. Oczywiście życzę Wam z całego serca, żeby wszystkie Wasze zwierzaki były zdrowe. Natomiast nader często, sami piszecie do mnie często pytania o to, zgłaszacie mi, że jeden zwierzak tu ma strupka, tu mu schodzi skóra, tu brakuje futra, tu coś się rusza w kubkach. Niestety zdarza się to. Czasem zwierzak może to nawet złapać w wyniku gdzieś tam osłabienia, chwilowego stresu. Natomiast może tak być jak najbardziej. Weterynarz może też Wam polecić jakieś środki na wzmocnienie odporności z witaminą C, multiwitaminy. Nie bójcie się tego, nic strasznego. To będą i tak zawsze niewielkie koszta w porównaniu do ewentualnych kosztów leczenia, na jakie narażacie całe swoje większe stado. Poza tym zapewniam Was, że nie chcielibyście też musieć później oczyszczać z domu ewentualnych roztoczy, świerzbowców, nawet pasożytów typu pchły, one też jak najbardziej się zdarzają. To, to nie jest żaden mit. Takie zwierzaki zainfekowane takim czymś również mogą być. Wówczas wyparzanie wszystkiego, co macie w domu, parownicą, włącznie z dywanami, no nie będzie dla Was fajne i ciekawe. Także pamiętajcie o tym, taka rutynowa wizyta u weterynarza będzie dla Was informacją, że zwierzak jest zdrowy, uspokoi Was, zapobiegnie wielu problemom, a również weterynarz udzieli Wam wszelkich porad, może rzeczy, o których nie wiecie, o tym, że jakieś zwierzaki trzeba szczepić, może odrobaczyć rutynowo, od razu wykona Wam ten zabieg i będziecie mieli super zdrowego, szczęśliwego zwierzaka. A pamiętajcie również o tym, że zdrowy zwierzak, czyli pozbawiony jakiegoś natrętnego swędzenia, bólu, bo jeżeli ma pasożyty wewnętrzne, może go boleć brzuch, będzie się z Wami znacznie lepiej oswajał, będzie szczęśliwszy, bo jeżeli go coś boli, to będzie wycofany, może być nawet agresywny. Nikt nie lubi, jak go boli, a jeżeli kogoś coś boli, a wy natrętnie wyciągacie na ręce i głaskacie po tym bolącym brzuchu, może się zdarzyć różnie, może się to objawić jakąś agresją, nieszczęściem. Nie jest to Wam potrzebne, także oszczędźcie niepotrzebnych kłopotów swoim drugim zwierzakom, jeżeli je macie, a jeżeli jest to Wasz pierwszy zwierzak, również polecam Wam taką bezpośrednią przejażdżkę, zaoszczędzi Wam to również ewentualnych kłopotów. A oczywiście optymalnie, jeżeli uda Wam się nabyć zwierzaka z miejsca, w którym podpis, że tak powiem, lekarza weterynarii o niedawno odbytej wizycie potwierdzi jego stan zdrowia, wówczas oczywiście nie macie potrzeby wykonywać takiej wizyty. Możecie o to poprosić hodowcę, jeżeli, że tak powiem, zgłaszacie się do Konkretnej, profesjonalnej hodowli. Taki hodowca powinien rutynowo przeprowadzać takie badania. Ja w przypadku jeży zawsze zabieram wszystkie malutkie jeżyki, zresztą dorosłe również, na rutynowe przeglądy. Natomiast przed wydaniem do nowych domów zawsze kontroluję obecność ewentualnych pasożytów, weterynarz przegląda, czy wszystko jest w porządku i optymalnie oby każdy tak robił. Natomiast wiem w praktyce, że niestety tak nie jest. Natomiast jeżeli ktoś nie zrobi tego za Was, pamiętajcie, że Wasza w tym głowa, żeby to zrobić, będzie to korzystne dla wszystkich, dla Waszych zwierzaków i dla Was również. Pozdrawiam.